W trakcie patrolowania granicy dostaliśmy takie info od policjantów węgierskich.
Została zatrzymana grupa migrantów. Najprawdopodobniej 3 dni temu przekroczyła granicę.
Najczęściej są to mężczyźni w wieku od 18 do 33, rzadko małe dzieci lub kobiety. Kobiety w mojej tutaj, że tak powiem, służbie widziałem 3.
Straż Graniczna i policja wspierają działania węgierskich służb w ramach współpracy pomiędzy państwami Grupy Wyszehradzkiej w zakresie obrony granic Unii Europejskiej. Jak wygląda ich służba poza granicami ojczyzny? Jakie jest zagrożenie ze strony nielegalnych imigrantów? Zapraszamy na pierwszą część reportażu w telewizji Trwam już 29 grudnia o godzinie 17:30. Część druga 30 grudnia również o 17:30.